Jesteśmy na Skowronków sześć A. Gdzie czeka już na nas nowa winda Lift Service. Tu wcześniej była stara winda Lift Service. Teraz mamy już nową. Konserwuję serwis S T B. Lift Service zakaz palenia. Nowa tabliczka, jak widzicie, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Taka kabina. Na szczęście nie blaszak. Taka rura. Lustro. Cześć. Tutaj mamy kasetę. No i tak jedzie. A, jeszcze wentylator. Cichy. Ale winda już nie. A ten. No, winda jest nowa. Pisze Lift Service, nie pisze dalej. Tylko Lift Service, tyle. Taki wyświetlacz nowy, taka kaseta. Winda gada, ale jest niestety głośniejsza niż ten stary Lift Service. Ale niestety dużo nowych Lift Serwisów właśnie jest głośniejszych od, od tych starych, bo te stare dobrze jeździły, a te nowe to tak sobie. I hałasują niestety, jak słyszycie. Tabliczka się przyszła. Dobra. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, pa.